Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale YouTube. Z tego materiału dowiesz się, jak trenuję. Jest to kolejny materiał z tej serii. Jest to seria swego rodzaju vlogów treningowych, podczas których możesz zobaczyć moje treningi sylwetkowe w praktyce. Ponadto w materiale porozmawiam także o parametrze M S P w praktyce oraz zdradzę Ci kilka porad typowo treningowych. Mam nadzieję, że cały ten film Ci się spodoba i na wstępie będę Ci bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym filmem, a także zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Zapraszam do oglądania.
Swój trening właściwy rozpoczynam od trzech serii dipów z dodatkowym obciążeniem. Mam tutaj R I R trzy, więc powinienem wykonać dwa mimowolnie spowolnione powtórzenia. Dipy jest to ćwiczenie ukierunkowane szczególnie na część brzuszną, czyli dolną klatki piersiowej oraz na głowę długą tricepsa. Na nagraniu Wam zaznaczę, kiedy następują te dwa spowolnione powtórzenia, aczkolwiek myślę, że one są tutaj na tyle widoczne, że sami je wychwycicie. Teraz było pierwsze, teraz będzie drugie, ostatnie. I tutaj się pojawia również porada dla Was. Mianowicie spójrzcie na fazę ekscentryczną w tym ostatnim powtórzeniu. Faza ekscentryczna jest to ruch opuszczania. Trenując bardzo często zapominamy, aby kontrolować fazę ekscentryczną, natomiast tylko w tym ostatnim powtórzeniu. We wszystkich poprzednich powtórzeniach zazwyczaj to kontrolujemy, ale w ostatnim o tym zapominamy i po prostu jak najszybciej odkładamy dane obciążenie. Natomiast mimo wszystko warto nawet w tym ostatnim powtórzeniu kontrolować obie fazy, czyli zarówno koncentryczną, jak i ekscentryczną, tak jak to robimy we wszystkich powtórzeniach w naszej serii, w naszym ćwiczeniu. Kolejnym ćwiczeniem, które wykonuję, jest wyciskanie hantli na ławce skośnej dodatniej. Ćwiczenie ukierunkowane głównie na część obojczykową, czyli górną klatki piersiowej. Tutaj mam trzy serie z R I R-em dwa, więc powinienem wykonać trzy mimowolnie spowolnione powtórzenia, które Wam oczywiście zaznaczę. Natomiast są one na tyle widoczne, że i tak byście je wychwycili. Częstym mitem, który możemy spotkać, jest to, żeby przy wyciskaniu hantli na ławce skośnej nie robić mostka, bo to nam powoduje, że wyciskamy poziomo, a nie na skosie, natomiast jest to mit i oczywiście ten mostek dla lepszego zaangażowania klatki powinniśmy wykonywać. Kolejnym ćwiczeniem, które wykonuję, jest wiosłowanie nachwytem na maszynie i ćwiczenie to jest ukierunkowane głównie na mięsień czworoboczny grzbietu. Mam tutaj cztery serie z R I R-em trzy, więc w każdej serii powinienem wykonać dwa mimowolnie spowolnione powtórzenia. No i mimo tego, że jest to ćwiczenie na maszynie, to pomiędzy każdą serią odpoczywam co najmniej dwieście czterdzieści sekund, bo jest to nadal ćwiczenie bardzo mocno złożone.
Oczywiście tutaj M S P zaznaczę Wam w każdym ćwiczeniu, no bo tytuł filmu nosi nazwę M S P w praktyce, między innymi. Także żebyście mieli pewność, jak to M S P wygląda w każdym ćwiczeniu, to Wam to właśnie zaznaczę i później będziecie, będziecie mogli to przenieść na własny trening sylwetkowy, co oczywiście bardzo, bardzo mocno polecam. Zarówno u siebie, jak i u swoich klientów zauważyłem ogromną różnicę podczas treningu z mimowolnym spowolnieniem ruchu. Kolejnym ćwiczeniem, które wykonuję, jest uginanie podudzi leżąc. Tutaj mam dwie serie R I R dwa, więc powinienem wykonać trzy mimowolnie spowolnione powtórzenia. W tym ćwiczeniu bardzo często spotykam się z tym, że osoby już od pierwszego powtórzenia nie pracują w pełnym zakresie ruchu, szczególnie w pełnym zakresie skurczu koncentrycznego. Czyli od pierwszego powtórzenia ta gąbka od maszyny nie dotyka Waszych pośladków bądź Waszych, e, nóg z tyłu, mięśni dwugłowych uda. Przez to nie wykonujecie właśnie ćwiczenia w pełnym zakresie ruchu i zdecydowanie trudniej jest Wam wtedy kontrolować M S P oraz R I R. Żeby temu zapobiec, polecam właśnie dobrać takie obciążenie, żeby od pierwszego powtórzenia w serii dotykać gąbką, maszyną swoich pośladków albo dwugłowych uda, dzięki czemu zdecydowanie łatwiej będzie Wam kontrolować M S P oraz R I R, więc będziecie osiągać lepsze efekty sylwetkowe. Kolejnym ćwiczeniem w moim planie jest uginanie podudzi siedząc, które swoją drogą jest nieco lepsze niż uginanie podudzi leżąc. Ja tutaj również mam dwie serie z R I R-em dwa, więc powinienem wykonać trzy mimowolnie spowolnione powtórzenia. W tym ćwiczeniu M S P jest dość specyficzne, no bo wygląda bardzo, bardzo trudno. Sami możecie to ocenić, że te powtórzenia są skrajnie wolne. Mimo tego, że tu R I R wynosi dwa, więc spokojnie byłbym w stanie wykonać jeszcze właśnie dwa powtórzenia, po czym nastąpiłby upadek mięśniowy. Także to jest kolejny dowód na to, że M S P w każdym ćwiczeniu wygląda inaczej, no i trzeba ten parametr praktykować, żebyście mogli z niego wynieść po prostu sto procent do Waszych efektów treningowych. Następnym ćwiczeniem są wspięcia na palce na maszynie Smitha, które według mnie są jednym z najlepszych ćwiczeń na tą partię mięśniową. Natomiast niestety, jeżeli chodzi o mięśnie łydek, to tutaj M S P jest strasznie niekomfortowe. Myślę, że można to odnieść ogólnie do treningu nóg, chociaż na maszynach jest zdecydowanie łatwiej to M S P osiągnąć.
Ale i tak trenując czwórki, dwójki bądź łydki, M S P jest dla, dla nas strasznie niekomfortowe i tutaj jest już w ogóle problem, żeby do tego dojść. Natomiast oczywiście hipertrofii nie oszukacie. Jeżeli chcecie doświadczyć wysokiego napięcia mechanicznego, jeżeli chcecie zrekrutować do pracy wysokoprogowe jednostki motoryczne, jeżeli chcecie, żeby wasz trening przekładał się na maksymalne efekty sylwetkowe, to mimo wszystko musicie pilnować tego parametru M S P i wykonywać kilka takich powtórzeń, mimo tego, że jest to strasznie niekomfortowe. Następnym ćwiczeniem jest prostowanie ramion z skrzyżowanymi linkami na triceps. Z racji pozycji naszego ramienia to ćwiczenie jest ukierunkowane szczególnie na głowę długą tricepsa. Jeżeli chcecie dokładnie wiedzieć, dlaczego tak jest, to zachęcam do obejrzenia mojego ostatniego materiału, czyli jak trenować triceps. Mam tutaj trzy serie z R I R M dwa, więc powinienem wykonać trzy mimowolnie spowolnione powtórzenia. No i oczywiście dokładnie tyle wykonałem. Samo ćwiczenie jest taką ulepszoną wersją ćwiczenia prostowania ramion ze sznurkami wyciągu. Tutaj mamy właśnie lepszą możliwość przetrenowania tej głowy długiej. Także serdecznie polecam Wam spróbować, jeżeli jeszcze tego ćwiczenia nie znaliście. Ostatnim ćwiczeniem, które wykonuję na tym treningu, jest ab wheel. Jest to ćwiczenie ukierunkowane na mięśnie brzucha i swoją drogą jest to bardzo, bardzo dobre ćwiczenie na tą partię, więc jeżeli jesteście w stanie je wykonywać, to polecam Wam je wdrożyć do Waszego planu treningowego. Ja tutaj mam trzy serie z R I R jeden, więc powinienem wykonać cztery mimowolnie spowolnione powtórzenia. Pamiętajcie, że ilość mimowolnie spowolnionych powtórzeń wynika z tego, jaki macie R I R. No i niestety, jeżeli chodzi o M S P w tym ćwiczeniu, to tutaj pojawia się niemały problem, ponieważ akurat to ćwiczenie jest o tyle specyficzne, że bardzo trudno będzie nam kontrolować to M S P, ale nie jest to niemożliwe. Więc ponownie praktyka, praktyka i jeszcze raz praktyka, no i będziecie w stanie lepiej kontrolować M S P nawet w, nawet w tych trudniejszych ćwiczeniach.
Dotarłeś do końca filmu. Ja Ci będę bardzo wdzięczny za zostawienie jakiegokolwiek komentarza, ponieważ w ten sposób pomagasz mi rozwijać mój kanał na YouTubie oraz będę Ci również bardzo wdzięczny za udostępnienie tego filmu, ponieważ w ten sposób możesz zmotywować bardzo dużą ilość osób do tego, żeby rozpoczęły treningi sylwetkowe i żeby rozpoczęły pracę nad swoimi sylwetkami.